Wszyscy śpią. Ewka nawet nie słyszy, jak mówię. Donia się obudziła.
Jedzie mądrala do mamusi na święta. <laughs> I tak po kolei. Koleżka,
Nie. Siema.
koleżanka, no i Finka.
Piesek też, oczywiście.
Piesek jedzie, no bo też jest członkiem rodziny. Jak <laughs> znowu cię skomentują, że masz zapakowaną tylnią szybę. A tam...
Tylnia szyba jest nieważna. Ja nie patrzę w ogóle na tylnie szyby.
Tak, on nie patrzy na tylnie szyby, a...
Muszą być dwa lusterka tylko wolne.
I tak jeszcze chciałam dodać, że Ewunia słyszała, jak nagrywałeś poprzedni występ swój.
Tak?
Tak. <laughs> On myśli, że ja nie słyszę. Mój Panie Boże, przecież ja wszystko słyszę.
Myślałem, że śpisz.
Tak, podjęliśmy taką decyzję na szybko, że jednak na święta wielkanocne pojedziemy do
Trzymaj.
Sławka.
Właśnie. Pojedziemy do mojej rezydencji.
Rezydencji.
Dobre, dobre.
Do mojej drugiej rezydencji.
<laughs> Do drugiej rezydencji pojedziemy. I jesteśmy już zupełnie blisko, bo mamy
I będziemy tam jeść ciasto i kawkę.
<laughs> spijać
Może jeszcze pan Prusia, co?
Ewa narobiła tyle dewolai, tyle krokietów, tyle wszystkiego, że sałatek, że aż żeśmy to wzięli, bo przecież co z tym zrobić?
sałatek bigosów, że aż musiała to zabrać ze sobą.
Do gówno.
Całe 2 dni robiła.
No, co?
Robiłyśmy z Donią, nie Donia?
O, właśnie.
Co?
Z Donią, tak. Donię trzeba docenić, bo Donia pomaga i to bardzo.
A mnie?
Ciebie też, kotusiu.
Ty jesteś nikim.
Ty przeszkadzasz tylko.
Sama jesteś nikim.
On jest fajny.
Przeszkadzasz w naszym życiu.
Właśnie.
On jest fajny chłopak. Oni ci po prostu nie doceniają. Jeszcze to będą odszczekiwać.
A tata mnie nie kocha. Mówię, że mnie nie kocha tata.
Tata cię kocha najbardziej na świecie. Co ty opowiadasz?
Ale pamiętajmy o tym, że to ja jestem nazywana dzieckiem z kartonu i jak tylko krzyczę...
No i mamy kupę żarcia i takie mamy,
Ja ona jest z kartonu. Przyznała się wreszcie.
żeby nie przeklinać, to powiem zajebiste ciasto, że
Ta mózg staje z bitą śmietaną, borówkami, malinami, truskawkami.
Przepraszam, kto robi to?
no właśnie.
Takie dobre mamy ciasto.
Kto robił?
Ale kto robi to?
Kto robił? Kto robił? A co kto robił? Mam odwrócić telefon na ciebie?
Ale ja robiłam, tak?
Tak, Donia zrobiła oczywiście. Donia umie wszystko zrobić, to robi, nie?
No właśnie.
No. Idzie, wyszedł i kupił, ale a czemu dwie butelki, a nie jedna? Czemu dwie butelki, a nie jedna?
Zaraz gościa zapytamy. Co się stało, że dwie butelki kupiłeś?
To na jutro, a to na dzisiaj.
Aha, nie no tak, spoko.
Nie, mała na dzisiaj.
Mały, mały Jack Daniels.
Nie, no jasne.
Na dzisiaj.
Na dzisiaj, a dla mnie co?
A chciałaś coś?
Nie, nie.
Jak chciałaś,
Jak ja już kiedyś wspomniałam, mama to taki dodatek do rodziny. Wszystko zrobi, nic nie chce.
to ci pójdę i kupię, bo ja nie wiem, bo tam są różne rzeczy. To ja...
Ja cię rozumiem.
<laughs>
Po 15 latach nie znać żony, to naprawdę trzeba się starać.
Galeria
Ale tam.
No.
Chcesz coś czy nie?
Nie, kotusiu, jedziemy.
Bo cię kopnę zaraz.
Sranie.
Słuchaj, przecież dobrze o tym wiesz, ale tak, babsztyle, ja muszę jeszcze coś powiedzieć, że babsztyle są takie, że tak, wychodziłem, nic nie mówi, ale za każdym razem jak przyjdę, a dla nas coś jest, a dla mnie coś jest, za każdym razem tak robi, no.
Grzecznie. Mów.
A przecież wystarczy powiedzieć, kup mi to i to, przecież kupię.
To są
Nie, nie będę krzyczał nawet.
Oczywiście. No, no wiadomo. Pan się spieszy gdzieś? Chce zaliczyć święta? Jedziemy. Napisałam do Doroty, że ma kawę wstawiać. Ona mówi, że już się robi. Igorku, zobacz jaki plac zabaw, ale przyjdziesz sobie superancko tu. Chciałeś? No, weźmiemy dziadziusia, on nie ma co robić, to będzie tu z tobą siedział.
No. Dziadziuś ma teraz te. Jak to się nazywa? Dziadziuś ma chorobę.
Ja się wstydzę.
Wstydzisz się? Bramę otworzyli jak grzecznie, nawet Dorota wyjechała z garażu.
Co tam miałczysz? Bo nagrywam cię teraz. No, to uważaj sobie.
W ogóle nie. Nie musisz ze mną iść, ja pójdę sama.
<laughs>
Po co ty idziesz? Wszędzie chcesz ze mną iść.
No, no. Strasznie tu się wychodzi pod tą górę. Fajnie się schodzi, ale z wyjściem schodzisz w dół, a wychodzisz pod górę.
Wchodzi. Wchodzisz pod górę.
No i co? I co ja mam z nią zrobić? Mogę ją załatwić. Już sobie kupiła spluwę, to mogę tą spluwą ją załatwić.
Spluwa poważna.
Muszę sobie kupić ten GoPro z takim tym, nie?
Tak, tak.
<laughs> Jak to się nazywa?
Wysięgnik.
Nie, wysięgnik tam.
<laughs> A jak?
Gimbal, o! Żeby nie było takich drgań. Ale to jednak kosztuje.
No właśnie.
A ja nie wiem, czy mam kupić, czy nie. Ewa, jak mówisz, kupić?
Się nie znam zupełnie.
Ty byś nie chciała, nie? Ja cię znam.
Ja bym nie chciała? Ja nie wiem, o co chodzi.
No.
Samolot leci.
Gdzie?
Na lotnisko.
Dobra, byliśmy na dole, a teraz jesteśmy tutaj, więc to na razie do zobaczenia, pa.
Patrz, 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 co robi? Patrz, gdzie ona.
Ej, kurde, faktycznie ile oni mogą tego wybierać?
Gdzie ty się chcesz wcisnąć tam? Nie, tam kota nie ma.
Bo na przykład była opcja, żeby
Ona się gdzieś chce wcisnąć. Chce się wcisnąć tutaj.
pójść tędy i pójść tędy, to
Tu, w te bety,
Tu.
wybramy pójść tędy. Jak tędy są jakieś opcje,
tak.
Chcę powąchać Ewy kwiatki na spodniach.
to są kolejne dwie opcje. Jak wybierzesz tamtą, później masz jeszcze coś tam i coś tam się dzieje.
Co tu robisz?
Ja też nie.
YouTube jest fajny.
Ela.
Schudnę 50 kilo, to możesz sobie nagrywać na YouTube.
Ja
Ty pies się
No, mówmy o rzeczach realnych.
właśnie schudłem.
To 20.
Ja mam ten sam problem.
Ja właśnie schudłem ostatnio 50 kilo i dlatego teraz...
Trzeba jeść, a nie żywić.
Schudłem 50 kilo.
Ja tam 50 kilo to waży.
Teraz lejemy napój taki. I już nie będziemy pić alkoholu, tylko będziemy pić...
No dzięki.
Coca-Cola.
To jest z tym.
No to się napijesz.
No wiem.
Tak, możesz się napić troszeczkę.
Tak.
Ewa, nie fotografuj, bo przecież jesteśmy w strojach roboczych.
Co to? Co to? Co to?
No to...
Ale przebierzmy się.
<laughs> Przestań.
Przebierzmy się.
Bo widać, wiesz, czy to jest robocze.
Dobrze mi.
Dobrze, bo tak samo wyglądają.
No.
Niech będzie widać.
Fajnie.
Donia, pomachaj ładnie tutaj. <laughs> Ty też pomachaj. <laughs> Wszyscy pomachajmy. Mamusia, wziąłeś sobie kurteczkę?
Miksel, chodź tu. Miksel. Chodź do domku, chodź.
Igorkowi, tak.
Dorota, dawaj Miksel.
Dokładnie, wzięłam. A gdzie są moje okulary?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie są twoje okulary.
Dunia, widziałaś gdzieś moje okulary?
W samochodzie pewnie.
Nie, na pewno nie. Ja bym sobie wzięła.
Nie?
Potrzymaj się jeszcze wejdę.
Co ty tam filmujesz?
Ja pokażę wszystkim.
To nie był Johnny Walker, tylko to był Jack Daniels.
No to jeszcze jeden.
Już nie mamy.
Drugi ciśnieniomierz postawić jeszcze przy nim, będzie sprawdzał, czy żyje.
Wczoraj wypite było.
I ona to zawsze spisywała testament.
<laughs>
<laughs> Widzisz?
Widzisz?
Co wprawna ręka?
Co sprawna ręka, to sprawna ręka, ja ci wam powiem.
Tak.
No, teraz nic nie mów.
Pan Sławek po wypiciu okropnej ilości alkoholu.
Mhm.
To 138 będzie miał.
Sprawdza, czy żyje. Zaraz mu pykniemy, zobaczymy, pochwali się, co on tu ma.
Zakąska stoi.
Arytmię mam mieć u mnie.
Nie, nie ma arytmii, ono równiutko.
Gdzie tam on będzie miał do...
145, 94, 64.
Uuuu. Zepsute jest.
Masz ciśnienie za wysokie.
Za wysokie masz.
Zepsute jest.
No to nie znaczy się może być, bo...
Jeszcze raz.
No, idziemy.
Donia, co tam robisz?
O, jak to słońce, to potrzeba.
Co oglądasz? Patrz, pies będzie czekał na nas tutaj.
O.
Idziemy z Igorkiem na plac zabaw. I muszę tutaj wyjaśnić kwestię tego ciśnienia, bo ciśnienie...
Oj. Ty, Miksel. Igor, no jak zamknęliście bramę?
To Donia!
Donia! Psa!
Psa za ten i bramę zamknąć.
No ja cię!
Tam trzeba kluczyk przekręcić w bramie, żeby się nie otworzył.
To zrób tak, żeby było dobrze. No i tutaj niedaleko idziemy a te ciśnienie to zepsute. Ewa mi dała zepsuty ciśnieniomierz i dlatego tak wyszło. Później przyniosła siostra ciśnieniomierz i wyszło już superowe, książkowe ciśnienie, prawda?
Miał ciśnienie ten gość.
Nie. 100, ile wyszło za drugim razem u Doroty?
35.
100, 130 wyszło u Doroty. 130 na 92. I teraz jak przyjdziemy, i teraz jak...
Samochód jedzie. Igor!
Uspokoisz się?
No przecież biega.
A teraz jak przyjdziemy, to sobie zmierzę jeszcze raz i wtedy dopiero udowodnię wszystkim, że nie mam ciśnienia i że mogę jeść
O Jezu, co ten miksel? Którędy on wychodzi?
i pić. Nie wiem.
Nie wiem, stój.
Zadzwoń do nich i niech sobie ten.
Igor, uważaj, żeby samochód z góry nie jechał.
Zadzwoń do nich i niech sobie wezmą do domu tego psa. Dobrze, to by było tyle na razie. Donię przyprowadziłem tutaj na plac, na tą siłownię, żeby sobie poćwiczyła i sobie poćwiczy.
Tak jakby...
Z kim gadasz?
Z Michałem.
Z Michałem jakimś gada. Nie wiem, co za Michał jest. O, proszę bardzo. Jak Donia sobie będzie. Ewka, ty weź tam, wejdź i weź ją kręć, a ja ją będę nagrywał, jak ona się kręci.
Niech się sama kręci, dobrze jest.
Igorku, kręć ją. Duża jest, ja wiem, że jest duża.
Cześć. A ty nie spadnij. Koszoplecie mały.
I co z tym psem w końcu?
A, tam Igor poszedł, go wpuścił, zamknął ten.
Dobrze, wejdziemy, idziemy. Nie spadnij, idziemy, pokręcimy Donię trochę.
Donia, wyjdź.
Czekaj.
Wymiotuje, nie.
Ja ją pokręcę trochę.
Czekaj.
Ja trzymam telefon!
Trzyma.
Telefon ma, nie kręć jej.
Dawaj. Mamusia, proszę bardzo, jak się boi.
Po ile pieniądze?
Myśl, do góry nie poleci.
Ale będzie wymiotować.
Kręć się. Dobra, zatrzymaj ją i niech zobaczymy jak idzie.
No zatrzymaj, no. To zatrzymaj ją.
No, wyjdź. Wyjdź! Patrzcie, jak biega. Zamiast iść normalnie, to biega jak psychiczna. Patrzcie, zobaczcie, jaka pijana. Pijana Donia. Bujaj się z nim.
Dobra, Michałek, ja też zajmę się.
No, Michałek.
Mogę trzymać.
Jak...
Chyba, że chcesz porozmawiać, to...
Michałek jej w głowie jest. Michałek jej w głowie jest.
Dzień dobry, dobry. Dobry.
Igora. Stój, mamo, tylko czekaj, bo ja nie wiem, jak to się robi.
Mama! Ja wiem!
Jak? O, tak, właśnie.
Ty, słuchaj. Odpowiedni mam strój do nagrywania?
Bardzo odpowiedni.
Strój do... Znaczy nie do nagrywania, do ćwiczenia.
<laughs> Ignaśka pofilmujemy troszeczkę. Ty.
Ty, a tam...
Widzisz? <laughs> Ten ćwiczy.
Cicho. O
No, ćwicz.
Bo bym sobie nogę skręcił, ty.
Nie trzeba tyle jeść.
Czekaj.
Nagraj mnie!
Zobaczymy na tym, jak się
No tak, zobaczymy. Mamo, patrz.
Nagraj mnie!
Nagraj mnie.
To ja idę z Donią.
To co to jest słabe. Ewka, to jest słabe. Chcesz potrenować trochę?
Słuchaj.
Dawaj.
Ty, bo czemu tak jest, nie?
No.
Że na przykład aparatem fotograficznym robi się fotografię, nie?
No.
Kamerą się kameruje, nie?
No.
To czemu jak nagrywasz film telefonem, to każdy mówi nie kameruj mnie. Nie telefonuj mnie, ma <laughs> powiedzieć?
Nie wiem, bo nie kameruj mnie.
<laughs>
No bo nie kameruj.
No, a to kamerą się kameruje, nie? A telefonem to się telefonuje.
No właśnie, a telefonem się telefonuje.
<laughs> Nagrywając nawet.
No. Dobra. Teraz ty.
Kotuś, ja mam szpilki, mi nie wypada.
No ona ma szpilki, patrzcie. Jeszcze lepszy ma strój do tego.
<laughs> Ja mam świąteczny strój.
Dobra, bo to za słabe jest.
Za słabe? To jest fajne.
Muszę iść na prawdziwy ten.
Ale tu może się nogi rozjadą, co? Twoje chodź tu.
Dobra. Zobaczymy jeszcze to. Bo wiesz, ja się nie mogę forsować, bo to ciśnienie będę mierzył, nie?
Ten będzie teraz co godzina mierzył ciśnienie.
Cicho. Jak to się robi, tak?
Ja.
Tarara. Wiesz, że takie te są przy każdym, znaczy nie przy każdym, ale teraz powstają przy tych parkingach dla kierowców.
Tak? No bo wy się w ogóle nie ruszacie, to taka praca.
Ale tam, wiesz, kierowca zamiast iść, zobacz, miksel jest.
Nie.
Kierowca zamiast iść, rozumiesz, i ten. I ćwiczyć, nie?
Głowę ci ucięłam.
To on sobie je.
Filmik, kiełbaska, tak, piwko.
O, filmik, kiełbaska.
No, to właśnie tak jest.
Dobra, starczy.
Dobra.
Bo już się zmachałem.
Na dzisiaj masz zrobiony trening.
Na dzisiaj trening wykonany, no. Tak się dzieci bujają. Dobra, bo zaraz spadnie. Donia, ja się z tobą pobujam. <laughs>
Igor, chodź tu!
Idź z Donią. Dla Doni to bardziej tamte siłowe rozwiązania niż takie.
Ale zabawa!
Zobacz, ze mną będziesz się bawić.
Nie.
O, bo... Aj, kurczę. Dobra, starczy.
Igor, bo spadniesz. Donia, chodź, Donia, bo spadnie. No nie.
Mama w szoku żyje. Mama w szoku żyje.
Bo on jemu nikt nie wytłumaczył, że z tego można wypaść, jak się za mocno rozpuszcza. Tylko dziecko siedzi w głowie mu to.
No przestań mnie bojać!
Przestań już. Zatrzymaj go.
Zabiję cię! Spoko.
Zatrzymaj go i zobacz, jaki jest pijany teraz. <laughs> Nie udawaj, ty cwaniaczku, ty. Musisz pokazać tutaj ten.
Dobra.
Cicho, dobra.
Ten, co boi się, a broi bez przerwy.
Nie, zaraz zmierzymy cię.
Cicho mierzy.
Ale wiesz, jaki cwany? Mierzy tym, gdzie jest niżej.
Cicho, zaraz pokażemy wszystko. Czy dzisiaj może, czy nie może? A raczej nie może. Wyrocznia.
139, no.
87, puls 70.
87, ale to po tym.
Po czym?
To jest po tym, co byliśmy po wysiłku, to wiesz.
Po wysiłku? Sławek, jaki wysiłek?
Poszedłem i przyszedłem.
No tak. To jest wysiłek.
<laughs> No dobrze.
Także przyznaj się tutaj, że jest
Nie, jeszcze o,
Nieciekawie.
nieciekawie.
jak tutaj dźwignę, to mam tu ściśnięte mam, nie?
To normalne, nie?
I dlatego. <laughs> To jest normalne.
<laughs> To jest normalne.
No.
Przemek, to by mnie bolało?
No zawsze boli, bo to bolący jad jest, wiesz? Jak to urządli.
No gryź, gryź, co ty myślisz sobie?
Daj.
Gra w piłkę.
Daj, ja ci dałam.
Gra w piłkę sobie.
Mhm.
No, osa, no. Zjedz ją, no.
No, zjedz ją właśnie.
Zjedz ją! Dawaj jej!
Psa to denerwuje zaraz, nie?
Dawaj jej akrobację tak! O, przyłóż jej tak!
No. Ewka, tutaj pomachaj do kamery. Dzieci tam z tyłu są. Donia też jest, oczywiście.
Wiktor!
Powiedziałeś, dzieci tam
Wiktora nie ma, chłopaczku.
Teraz...
są i Donia też tam jest.
<laughs>
Dzieci i Donia, tak.
Dlaczego Wiktor nie może u nas
To jest teraz syndrom odstawienniczy, nie? Od Wiktora. Teraz będzie do Łodzi.
Oczywiście.
Nie ma Wiktora i nie ma.
Wracamy sobie do domku.
Ja chcę do Wiktora!
Wszyscy się cieszą.
Nikt się nie cieszy, wszyscy by chcieli zostać. Ale życie jest brutalne, prawda? Trzeba wracać do domku i właśnie, nie ma to tamto.
Nie ma to tamto.
Ewka prowadzi, żeby nie wyszła z wprawy, to jej dałem trochę
Będzie
Żeby nie zapomniała, jak to jest,
poprowadzić.
Mamo,
No właśnie.
<laughs> to musi poprowadzić trochę.
będzie CBR, to się zatrzymaj po hot doga.
Tak jest. Ja ci dam hot doga zaraz, ty.
Ten tylko hot dogi. On tylko o hot dogach myśli.
Hot dogi i KFC by chciał jeść.
A śniadania nawet nie polizał, nie?
Oj. No.